Nowa gmina Grabówka miała działać bezproblemowo od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, no ale się okazuje, że są problemy. A ze mną są nauczyciele, pan Jeremiasz Zemła, Zemło i pan Kamil Kwasiborski.
Zemło. Dzień dobry.
Nauczyciele właśnie tej szkoły, która jest za mną. To jest szkoła w Sobolewie, już na terenie nowej gminy Grabówka. Problemy w szkole. Co się stało?
Zaniepokoił nas fakt, że drugiego stycznia nie otrzymaliśmy wypłat jako nauczyciele, a mamy zagwarantowane to przez kartę nauczyciela i postanowiliśmy poruszyć ten temat po prostu.
Panie Kamilu, jeszcze mm, tak, no bo nie dostaliście wynagrodzeń, to ja już to jakby wiem. Te wynagrodzenia powinny być do drugiego stycznia. Dzisiaj mamy siódmego stycznia, ich nadal nie ma.
Czy z tego co wiem, na obecną chwilę i kilka dosłownie minut temu dostaliśmy wiadomość, że dzisiaj pieniądze zostaną jednak przelane, ale naprawdę było przykro patrzeć na nauczycieli, którzy składają sobie drugiego, drugiego stycznia życzenia z tą nieświadomością, że przez te następne parę dni po prostu będziemy musieli sobie pieniądze pożyczać, tak? Bo nie każdy ma jakieś tam pieniążki odłożone, a znam osoby ze swojego środowiska, które miały dwanaście złotych i dwójkę dzieci do utrzymania. No i niestety, no cóż, cóż, cóż robimy? Do rodziców, tak? Dzwonimy, żeby te pieniądze pożyczać. I, i to jest taka trochę przestroga też dla, dla innych szkół, nie tylko dla naszej, bo zdajemy sobie sprawę, że polityka obecnych rządów, nawet na samej górze, tak? To już to jest polityka zła. I ostrzegamy, po prostu to jest nasze, nasze tutaj spotkanie, to jest takie spotkanie ostrzegawcze też dla innych szkół, że uważajcie, bo każdego to może spotkać.
No dobra, ale wyście wiedzieli, że tych pieniędzy nie dostaniecie o czasie?
Nie, właśnie cały problem jest w tym, że my, gdybyśmy wiedzieli, nawet przed rozpoczęciem następnego roku kalendarzowego, tak, że słuchajcie, no bo taka była rozmowa, że rozmawiali ze związkami zawodowymi, to jest bzdura, nikt z nami nie rozmawiał, żebyśmy dostali przynajmniej jakiś zastrzyk takiej wiadomości, że słuchajcie, no może się opóźnić, tydzień, dwa, no to każdy z nauczycieli by się po prostu do tego przygotował, gdzieś się zabezpieczył finansowo. Myśmy nie mieli zielonego pojęcia i dlatego tak jest, jak jest.
Ja dzisiaj rano rozmawiałam akurat z panem Kamilem i mówił mi dzisiaj rano, że nie wiadomo, czy te pieniądze wpłyną dzisiaj, czy jutro, czy jakiegoś innego dnia. E, A pań, panowie złożyli już e, wnioski takie o ż- z żądaniem wypłaty, tak?
Tak jest, zrobiliśmy to dnia trzeciego stycznia i zrobiliśmy to w imieniu jakby też naszych kolegów i koleżanek, tak? Chociaż złożyliśmy tylko imienne wnioski na nas, ale byliśmy tam walczyć jakby o dobro naszych kolegów i koleżanek też.
Ile nauczycieli pozostaje bez wynagrodzeń i czy tylko tutaj w Sobolewie, czy jeszcze gdzieś?
Z tego co wiem, to, chyba, to w Sobolewie na pewno nie dostaliśmy wypłat. U nas kadra liczy około dziewięćdziesięciu nauczycieli.
No i dok- dokładnie też wiemy, że nie dostały przedszkola. E, Placówki oświatowe po prostu zostały bez, e, bez wynagrodzeń.
Czyli to nie jest tylko tu szkoła w Sobolewie.
Nie, nie, nie. Tu przedszkole wiemy dokładnie, że nie dostało. Bodajże żłobki już nie, ale nie chcę, nie chcę teraz wchodzić w kwestię żłobek i przedszkoli, bo, bo jakby to jest ich, ich odrębna kwestia. My jako Solidarność przede wszystkim, bo tu chcielibyśmy zaznaczyć, że my dążymy do tego, możemy wyjść teraz za chwileczkę do awanturników, nie wiem, nie, takich, którzy domagają się, przecież dostaliście siódmego, tak, czy ósmego, dostaliście te pieniądze, okej. Tylko my zdajemy sobie sprawę, że są takie niedociągnięcia już na samym początku, to co może być w następnym miesiącu, za dwa miesiące, za trzy, może być różnie.
Czyli bałagan, a w gminie Grabówka Nowej miało być pięknie i cudownie.
Ja może, panie redaktor, może ja zacytuję opis jednej, jednej z pań, która na wpisie kwestii Urzędu Grabówka, tak, czy gminy Grabówka, od utworzenia gminy Grabówka minęły cztery dni, z tego dwa dni robocze. Lampy uliczne świecą, woda w kranach jest, śmieci są odbierane. No jeszcze brakuje tego, żeby powiedzieć, psy szczekają, a kogut pieje, tak? No, no okej, to wszystko jest. I jest coś takiego, co mnie zaniepokoiło. Placówki oświatowe działają. No oczywiście, że działamy, no bo dlaczego mielibyśmy nie działać? Mamy wyjść, zostawić uczniów samych? Będziemy działać, ale gdzie jest nasze wynagrodzenie? Takie jest pytanie.
A w sumie nie wiedzieliście, kiedy to wynagrodzenie będzie, bo tutaj przed samym dosłownie naszym spotkaniem pojawiła się informacja, że dzisiaj mają pójść przelewy. Wcześniej tego nie było wiadomo. I co będzie, jeżeli sytuacja się powtórzy?
Nie wiem, my na pewno, e, mówiąc tutaj z przyjacielem stojąc, e, Związki Solidarność, Związek Zawodowy Solidarność, e, na pewno nie będzie stał biernie. My zawsze będziemy walczyć o, o nasze pieniądze. Z jakim skutkiem? Zobaczymy, bo, bo nie wszyscy chcą się do nas dołączyć, tak? Ale my, my na pewno będziemy walczyć.
Co będzie, jak dzisiaj nie będzie na koncie przelewu?
W dokumentach, które złożyliśmy, zostało, jakby gmina Grabówka została zobowiązana do wypłaty pieniędzy w przeciągu siedmiu dni, czyli do, do piątku jakby mamy czas na otrzymanie pieniędzy. Jeżeli do piątku ich nie będzie, to sprawa zostanie przekazana już wyżej do sądu.
Tak jak Państwo widzą, gmina Grabówka powstała tak naprawdę z inicjatywy polityków Platformy Obywatelskiej. Tutaj za tym najbardziej chodził poseł Krzysztof Truskolaski, ale także inni politycy te, tej formacji. No i zaczęło się od tego, że miało być pięknie, ładnie, a tymczasem już na samym początku pojawiły się problemy z wypłatą wynagrodzeń dla nauczycieli, nie tylko tej szkoły w Sobolewie, ale tak jak słyszeliśmy jeszcze przedszkoli i innych placówek oświatowych tutaj na terenie tej nowej gminy Grabówka. No i z tej nowej gminy Grabówka Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska oraz moi goście Kamil Kwasiborski i Jeremiasz Zemło.